Dzisiaj kolejny piękny jesienny dzień. Zobaczcie. Słońce nas po prostu rozpieszcza na całego. Temperatury też. No cudownie, las jest zielony. Zobaczcie. Fantastycznie. Aż się chce żyć. Aż się chce żyć, aż się chce opalać. I coś do Was powiedzieć. Słuchajcie, dzisiejszy temat to udary. Nie jestem lekarzem, więc nie będę tu używać specjalistycznego języka medycznego, bo go nie znam zwyczajnie. Poza tym wkurza mnie czasami, jak mówi się coś, coś czego większość nie rozumie, więc mam nadzieję, że ja się wyrażam tak zrozumiale. A więc słuchajcie, jeżeli jest ktoś po udarze mózgu i pewne y, narządy mu nie pracują, pewne sensory, czyli y, wzrok, słuch, motoryka duża, mała, y, czucie, no wszystko to, czym postrzegamy świat, nie pracuje prawidłowo, bądź mamy, doznaliśmy paraliżu jakiejś kończyny, czy jakiejś części w ogóle ciała, to słuchajcie, to nie jest tak, że jesteśmy skazani do końca życia na takie funkcjonowanie. Nie. Jestem fanką, jak już wspominałam Wam, terapii słuchowych, muzycznych, neuroakustycznych. Dlaczego? Dlatego, że te terapie, te treningi działają cuda. Słuchajcie, cuda. A dlaczego działają cuda? Dlatego, że jeżeli pracujemy nad tym, ażeby polepszyć funkcjonowanie połączenia pomiędzy prawą a lewą półkulą, to siłą rzeczy informacje, które do nas docierają, do tych odpowiednich dla siebie informacji celem dekodowania, więc roz, rozczłonkowania ich na czynniki pierwsze i dotarcia tam, gdzie mają dotrzeć, a mózg oczywiście wiemy, że tym zawiaduje, więc jeżeli nad tym pracujemy, to poprawia nam się siłą rzeczy, i to jest oczywiste, funkcjonowanie danych organów, czy części ciała, czy sensorów, w zależności do jakiego ośrodka w mózgu informacja trafiła. I teraz, słuchajcie, gdzieś tam jest zablokowana droga tego przesyłu. Gdzieś ta informacja nie dochodzi, nie dociera. Ta sama sytuacja tak na marginesie tyczy się chorób autodegeneracyjnych, czy też neurologicznych, S M, Alzheimer, Parkinson, tego typu schorzenia, tego typu dysfunkcje organizmu. Bo pracując właśnie nad połączeniami pomiędzy tymi półkulami i nad tym, ażeby ta jakość połączeń się wzmocniła, polepszyła, no to słuchajcie, no to co z tego wynika, jaki wniosek? Informacja zaczyna lepiej płynąć, docierać i część ciała, organ bądź sensor zaczyna nam po prostu zwyczajnie lepiej pracować. Także kochani, jak macie takie problemy w rodzinie, bądź sami doświadczacie tego typu dysfunkcji, o których wspominałam, to zapraszam serdecznie do kontaktu. Powiem więcej, jak możemy sobie z tym tematem zacząć radzić. To nie jest jedyne i tylko jedyne remedium i nie działa cudów, że po dwóch, trzech dniach nagle wstaniemy z wózka, zaczniemy chodzić albo odzyskamy wzrok, słuch, czy zaczniemy mówić. To nie jest tak. Jak wszystkie terapie, wymaga to konsekwencji i pracy. Natomiast sam trening jest bardzo przyjemny, krótkotrwały, efekty są długotrwałe. Trening można powtarzać, bo nie ma tu możliwości przebodźcowania się. No jeżeli nie będziemy chcieli na czymś pracować, no to już mózg nam nie przyjmie tej stymulacji dodatkowej, tak? Poza tym też będziemy pracować nad tym, żeby wszelkie ankiety i profil klienta na bieżąco uzupełniać, więc zapraszam, bo możemy sobie wszyscy wspólnie pomóc. Współpraca interdyscyplinarna to jest klucz do tego, żeby te nasze zdrowie holistycznie zacząć poprawiać, bo sam kardiolog nie, nie zdziała cudów, jeżeli do tego jeszcze nie dojdzie sfera emocjonalna, sfera ruchowa, tak? Także pomyśl, pomyślcie o tym i jakby co, zapraszam, o, przepraszam, zapraszam do kontaktu w mocy wibracji kropka p l, tam są moje dane kontaktowe, bądź fundacja i jej strona słuchamy uważnie kropka org. Zapraszam serdecznie i miłego dnia życzę oczywiście. Tak, pięknego. Jeszcze raz Wam pokażę, jak pięknie jest w lesie.